Cześć, jestem Monika. Jestem studentką polonistyki na Uniwersytecie Warszawskim i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o mojej podróży do Ameryki. Byłam w Stanach Zjednoczonych rok temu, e, przez cztery miesiące. Spędziłam tam dość dużo czasu i mogłam zobaczyć wiele, wiele rzeczy. Byłam na takim projekcie Camp America, e, który zakłada właśnie pracę przez pewien czas na kampie w Stanach Zjednoczonych, a później e, jest miesiąc na podróżowanie i zwiedzanie Stanów. E, I ja e, przez trzy miesiące byłam w stanie Nowy Jork, w górach Adirondacks, właśnie na kampie, Camp of the Woods, a następnie podróżowałam między innymi po zachodniej części Stanów. Chciałabym Wam dzisiaj o tym trochę opowiedzieć, o tym, jak wygląda podróżowanie w Stanach, o tym, o czym warto pamiętać, co tam może być zaskakującego turystycznie, to w tym momencie wiza nie będzie Wam potrzebna. Lot do Stanów Zjednoczonych trwa od dziewięciu do dwunastu godzin, to zależy, czy lecimy z przesiadkami, czy bez przesiadek. Wylądowałam w J F K, na jednym z największych lotnisk na świecie. Nie unikniemy spotkania z oficerem, który to po prostu, którego zadanie polega na tym, że patrzy na nas i zastanawia się, czy jesteśmy terrorystami, czy nie. Czy warto nas wpuścić na teren Stanów Zjednoczonych, czy nie. Spokojnie podejdziecie do całej procedury, pieczątka pojawi się w waszym paszporcie i nie będzie z tym żadnego problemu. Dlatego nie ma się co martwić za bardzo tą akurat procedurą. To nie jest nic strasznego, trwa chwilę, trochę się stoi w kolejce. Lot do Stanów zawsze y, kupujemy w obie strony. Bilety lotnicze mogą wahać się w tym momencie od tysiąca dwustu, trzystu do tysiąca siedmiuset, dwóch tysięcy złotych. Camp America zapewniał mi ubezpieczenie i to jest taka rzecz dosyć, dosyć istotna przed wyjazdem, o której warto pomyśleć. Jeżeli nie chcecie się martwić um, wysokimi kosztami służby zdrowia, która jest w Stanach Zjednoczonych, ponieważ nie ma publicznej służby zdrowia w Stanach, jest tylko prywatna. Co y, zaskakującego zobaczymy w Stanach po przylocie? Są to toalety. <laughs> Na przykład. Toalety w Stanach są niższe niż w Polsce. Siedzi się na nich niżej. Jest inna spłuczka, wygląda inaczej i jest w każdym domu taka sama.
Kolejną inną rzeczą, którą możemy spotkać w Stanach, jest napięcie w gniazdku i w ogóle gniazdko. Gniazdka w Stanach są inne. Potrzebujemy do nich adaptera, więc lecąc do Stanów musimy się w takowy zaopatrzyć. I też, ponieważ musimy sobie zdawać sprawę, że te gniazdka mają inne napięcie niż w Polsce, mniejsze, więc pewne sprzęty, takie jak na przykład suszarka, nie będą nam po prostu tam działały, a raczej będą, ale tak jakby chciały, a nie mogły. Ładowarki do telefonów i komputerów działają bez zarzutu, także tutaj nie ma się co martwić. Jak będziemy się poruszać w Stanach? Warto wypożyczyć samochód. Nie jest to problematyczne. W, w Stanach jest bardzo wiele wypożyczalni, także warto mieć prawo jazdy międzynarodowe i e, prawo jazdy nasze polskie. Walutą, oczywiście, co pewnie wszystkim jest znane, w Stanach Zjednoczonych jest dolar. E, również na polskiej karcie. Polskie karty bez problemu działają również w Stanach. E, po prostu nam zmieniają e, walutę automatycznie na, na dolar i możemy płacić równie dobrze kartą, możemy płacić gotówką, możemy sobie wypłacić w bankomatach e, też, też dolary. E, otóż dolar jest specyficzny, specyficzną walutą, ponieważ e, jest inny zdecydowanie niż nasze polskie złotówki. Jeden dolar to jest właśnie jeden dolar. Zdecydowanie Amerykanie lubią papierki. To się też przekłada na to, że między innymi korzystają bardzo z czeków. Czyli nie bądźmy zdziwieni, jeżeli ktoś nam zapłaci czekiem za coś. Da nam czek. Jakby to jest normalne <laughs> dla nich, że się wypisuje czeki. Tak samo jak wypisuje się czeki, tak samo jak, jak płaci się kartą, jak płaci się gotówką. Większość dolarów to są dolary papierkowe. Dolar może być papierkowy taki, jak pokazałam, może być też w formie monety. Ja jestem takim podróżnikiem, że bardzo często dowiaduję się o wielu rzeczach na ostatnią chwilę i dzięki temu wiele rzeczy poznaję w praktyce. Jeśli chodzi o język, to oczywiście jest to język angielski. Warto nastawić się na to, nie wiem, jakie macie też doświadczenie z, z Amerykanami, natomiast nie jest to akcent jednolity. W różnych częściach Stanów Zjednoczonych możemy usłyszeć różne akcenty, więc czasami może być problem, żeby, szczególnie na początku, może być problem, żeby zrozumieć native'ów. Na wschodzie i na północy ten akcent jest bardziej przyjazny obcokrajowcom, tak bym to nazwała. Na południu może być większy problem. Tak jak mówiłam, ja spędziłam trzy miesiące pracując w górach Adirondack na campie, Camp of the Woods, w miejscowości Speculator. To jest, ten camp jest położony w bardzo pięknym, malowniczym miejscu. Chyba nie widziałam, to jest jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie widziałam w życiu, naprawdę, mogę to powiedzieć z ręką na sercu. To jest miejsce, gdzie są najpiękniejsze zachody słońca. Każdego dnia jest inny. To jest takie miejsce, gdzie wchodzimy, Na jakby teren tego kampu. Podchodzimy do jeziora i to jest tak, jest takie piękne jezioro, wielkie jezioro, a dookoła niego są góry. To jest no taki bajkowy, zupełnie bajkowy krajobraz. I tak jak mówię, zachody słońca są bombowe tam. Tam każdego dnia jest inny. To, i te, te zachody słońca się nie nudzą w tym miejscu. W ogóle w górach Adirondacks jest wiele, wiele jezior. To Oak Mountain i Chimney Mountain. To są takie góry, które można sobie wejść i zobaczyć. Mieszkają tam różne zwierzątka. Jest dużo lasów bardzo pięknych. Są też um, wodospady, między innymi Auger Fall, ale jest to dosyć takie kameralne miejsce. W górach Adirondacks są jeziora, w których też można się kąpać. Można sobie popływać łódkami. To warto z tego skorzystać. No niesamowite przeżycie. Ja pierwszy raz w życiu płynęłam takim właśnie boat amerykańskim w Stanach i, i, no i zupełnie to wspominam, fantastyczne to było i, i miałam no niesamowite przeżycia. Ja pokochałam po prostu wodę. To, w czym mi się udało jeszcze uczestniczyć, będąc w, jeszcze właśnie w górach Adirondacks, to między innymi były różne pikniki organizowane przez mieszkańców miasteczka, jak również czwartego lipca, parada czwartego lipca. Parada czwartego lipca polega na tym, że wszyscy stoją wzdłuż, wzdłuż drogi, jeżdżą różne samochody przyozdobione, ludzie są poprzebierani. Wszędzie widać motyw amerykańskiej flagi, wszyscy są tak poubierani, mają takie tatuaże. No, wszędzie jest pełno właśnie gwiazdek i e, czerwieni i niebieskiego koloru. Ludzie też ozdabiają swoje domy z tej okazji. No i, i jadąc sobie takie samochody, y, oczywiście trąbiąc, śpiewając różne pieśni, maszerując, y, rzucają w dzieci cukierkami, a dzieci stoją z workami i te cukierki sobie łapią y, w te worki. No i kto tam ma więcej? No ten ma więcej, <laughs> ma więcej słodyczy, powiedzmy.
Te wszystkie obchody czwartego lipca zawsze kończą się wybuchem fajerwerków, który też jest wielkim wydarzeniem. Obserwują je wszyscy Amerykanie. Nie są to takie wybuchy fajerwerków jak u nas na Sylwestra. Są zdecydowanie bardziej subtelne i wyrafinowane, czyli trwają dużo dłużej i jest to taki swoisty performance. Ale też jest to ciekawe wydarzenie i warto zobaczyć właśnie Amerykanów w akcji, jak oni rzeczywiście podchodzą do tego święta swojego narodowego, jak to jest, jak oni się czują patriotami, w jaki sposób. Tradycyjne jedzenie amerykańskie, śniadanie. Jedzą bekon, jedzą jajecznicę, tak jak w Anglii, ale jedzą też gofry. W ogóle to jedzą na słodko. Mogą nawet zjeść chipsy na śniadanie. Nie jest niczym zaskakujące. Chipsy są na śniadanie i, yy, i Coca-Cola. Amerykanie nie są wcale tacy grubi, jak wszyscy myślimy, że są. W większości jednak nie jest. To zależy. Tak samo jak i wszędzie. Mimo tego, że rzeczywiście hamburgery mają dosyć dobre i nie dziwię mi się, że po prostu je jedzą, bo są naprawdę dobre. Lody i wszelkiego rodzaju pieczywo są przesycone słodyczą. To warto też sobie zwrócić na to uwagę, że nie znajdziemy tam naszego tradycyjnego kwasowego chleba. Tam będzie chleb słodki na słodko, tam lody są dwa razy słodsze niż nasze, tam napoje są trzy razy słodsze niż nasze, tam w ogóle cukier, poziom cukru nam zdecydowanie wskoczy. Po kampie mieliśmy miesiąc na podróżowanie. Trzy dni spędziłyśmy w Nowym Jorku. Tam zwiedzałyśmy najbardziej popularne miejsca, ale nie tylko, i o nich Wam za chwilę opowiem. Jak również byłyśmy na Broadwayu. I tu jest coś, co Wam zdecydowanie polecam zobaczyć, kiedy będziecie w Nowym Jorku. To jest takie miejsce, którego się nie opuszcza i z którego się nie rezygnuje i na które y, nie powinno nam być szkoda wydawać pieniędzy. Bo to jest rzeczywiście, y, to jest rzeczywiście klasa. Y, no i to jest niesamowite doświadczenie y, artystyczne. Y, to, w jaki sposób oni tańczą i śpiewają, w ogóle robiąc to bez żadnego wysiłku, bez żadnej zadyszki, no to jest coś niesamowitego. Przy tym Piękne stroje i no w ogóle, w ogóle czad, no naprawdę, polecam Wam. Ja chętnie się tam wybiorę jeszcze raz. Też warto z, pamiętać, że najtańsze bilety można kupić tego samego dnia, kiedy jest spektakl. Na Times Square są, są kasy biletowe i tam możemy kupić zdecydowanie taniej niż, niż normalnie, więc nie warto, wbrew pozorom, rezerwować tych biletów wcześniej. Nowy Jork. Oczywiście zaczynamy najczęściej od Times Square. W Stanach, nawet w takim małym speculatorze, w którym byłam, wiecznie świeci się wszędzie światło. I Amerykanie nie mają z tym problemu. Times Square jest bardzo oświetlonym miejscem, niezależnie od tego, czy jest dzień czy noc. Wszędzie są reklamy, wszędzie są billboardy. Tam możemy spotkać tłumy niezależnie od pory dnia i nocy. Możemy tam spotkać bardzo różnych ludzi. No i na Times Square można też kupić tanią pizzę za jednego dolara. Albo yy, dobre hot dogi. Oczywiście nie można zrezygnować, będąc w Nowym Jorku, z Central Parku. Central Park to jest takie miejsce, które pojawia się w różnych filmach. W ogóle odwiedzenie Nowego Jorku to jest trochę tak, jakbyście się nagle znaleźli w tych wszystkich filmach, które oglądaliście do tej pory, um, amerykańskich filmach. O darmową atrakcję to Muzeum Historii Naturalnej, yy, które jest obok Central Parku, jest darmowe, można tam, można tam pójść pozwiedzać. Obok World Trade Center są, jest Oculus. To jest takie miejsce, gdzie można sobie za darmo wejść, można zrobić fajne zdjęcie. No i można coś kupić. Tam są, tam są różne miejsca do, na zakupy. Tak jak już wspominałam, punktów widokowych w Nowym Jorku znajdziemy sporo, między innymi w, w World Trade Center. Kolejną jest oczywiście Empire State Building i Top of the Rock. Ja wybrałam Top of the Rock. Na Camp of the Rock widać najwięcej, ponieważ możemy z jednej strony zobaczyć właśnie Central Park, o którym już wspominałam, a z drugiej strony Empire State Building. Widać od razu, że jest to Nowy Jork. Um, jedziemy sobie do Rockefeller Center, otoczonego um, flagami z każdej strony i tam właśnie wjeżdżamy na górę windą. Kolejną taką ciekawą atrakcją, darmową, jest Vessel. Um, możecie zobaczyć na zdjęciach. Jest to taki dziwny budynek, na którym można też zrobić fajne zdjęcia. Można się, się dookoła niego przejść, nic to nie kosztuje, są darmowe bilety, tylko trzeba je pobrać w takiej elektronicznej kasie. Można kupić bilety lotnicze praktycznie wszędzie. Szczególnie jeżeli chcemy sobie na przykład podróżować po różnych stanach. Stany są ogromne i też warto sobie zdać z tego sprawę. Loty międzystanowe są dość tanie i e, można się na spokojnie e, zaopatrzyć w takie bilety przez internet. My poleciałyśmy z Nowego Jorku do Las Vegas. W Las Vegas życie zaczyna się po zachodzie słońca. W ciągu dnia niewielu ludzi można spotkać, a poza tym ci ludzie, których spotykamy, wyglądają na zdecydowanie mocno nie dzisiejszych, o tak to bym nazwała.
Um, chociaż z drugiej strony, jeżeli chcemy sobie wieczorem pochodzić po Las Vegas, to też nie warto, nie warto być tam samemu, ponieważ y, można tam spotkać y, no, różnej bardzo maści ludzi, którzy przyjechali często wydać swoje ostatnie pieniądze y, na kasyna. To, co było w Vegas, zostaje w Vegas. Tak? Zaczynając od Doliny Śmierci, czyli Death Valley, to jest takie miejsce, y, gdzie jest bardzo, bardzo, bardzo gorąco. W każdym z parków narodowych znajduje się takie centrum, gdzie można y, kupić bilety do parku, y, tudzież kupić a, y, taki y, annual pass, to się nazywa. On często bardziej się opłaca, bo pozwala na wjazd do wszystkich parków. Y, jest to imienny taki bilet. Te parki narodowe y, amerykańskie są ogromne. To są takie parki jak u nas, y, że sobie idziemy i spacerujemy. To są takie parki, przez które się jedzie samochodem. Warto się tam zaopatrzyć na pewno w wodę albo kilka butelek. I, i po prostu zobaczcie, jak to wygląda. Kolejny park Yosemite. Przepiękny. To najpiękniejszy park amerykański, jaki mi się udało chyba zobaczyć. No, no niesamowicie bajkowe krajobrazy tam są. Bardzo wysokie góry. Tak jak mówię, wjeżdża się do tego parku um, takimi stromymi, kręconymi ścieżkami e, na górę. Warto tutaj być dobrym kierowcą, bo naprawdę tam nie ma zabezpieczeń bocznych. To jedziemy prawie że po krawędzi nieraz. I tam, e, tam są takie piękne punkty widokowe, gdzie, gdzie można zrobić fantastyczne zdjęcia i w ogóle poczuć tę przestrzeń, no coś niesamowitego. Yosemite, te, te skały w, w kontakcie z błękitem są, są sreb, srebrzysto, takie niebieskie. E, są też piękne, piękne wodospady tam, które widać. E, można sobie na nie popatrzeć przez, przez lunety takie. Kolejny park, który nam się udało zwiedzić, to był Park Sekwoi. To było takie miejsce, gdzie są największe drzewa na świecie. I o ile na zdjęciach rzeczywiście te sekwoje nie wyglądają jakoś specjalnie inaczej niż normalne drzewa, ale kiedy już się tam się jest i zobaczy się taką sekwoję, taką ogromną <laughs> sekwoję, w której może się zmieścić samochód na przykład, no to robi rzeczywiście wrażenie. Wiele osób podróżujących po parkach w Stanach kupuje namioty i tam sobie te namioty rozstawiają w różnych kempingach. Za ten kemping niewiele się, się płaci. Śpiwór, namiot i, i mamy przygodę życia. Z parków po, polecie, pojechaliśmy do San Francisco. I San Francisco to jest naprawdę fantastyczne miasto. To jest moim zdaniem ze wszystkich miast amerykańskich, które mi się udało zobaczyć, to było miasto, które miało najlepszy klimat. Taki klimat takiego miasta portowego, gdzie, gdzie przechodzi się po prostu nad, nad oceanem, patrzy się na miasto, słucha się pięknej muzyki, ktoś zawsze coś gdzieś gra. Jest tak swojsko i przyjemnie, mimo tego, że San Francisco jest niesamowicie drogie. Tutaj trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że tam, jeżeli chcemy na przykład tam szukać noclegu czy czegokolwiek, to musimy się sobie zdawać sprawę z tego, że, że tam rzeczywiście pieniędzy tych wydamy trochę. W San Francisco pamiętam, że udało nam się zjeść zupę z małży. Było to takie ciekawe doświadczenie. Zupa z małży w chlebie. <laughs> Jeżeli będziecie mieć możliwość. Całkiem, całkiem dobre takie. Takie, <laughs> takie trochę Maślane. Trudno to jakoś porównać. No takie, taka zupa z małży. Potem pojechaliśmy do San Jose. W San Jose jest taki tajemniczy dom Winchester Mystery House. To jest taki dom, w którym e, mieszkał Winchester. Ten Winchester, który e, wynalazł i sprzedawał e, broń. Nie jest tajemnicą, że w Stanach Zjednoczonych broń jest dozwolona. Nie we wszystkich też stanach, są pewne ograniczenia w niektórych, ale w większości jednak to jest taki dom, gdzie, gdzie rzeczywiście wiele jest różnych schodów prowadzących donikąd, drzwi, okien, albo są takie pokoje bez okien i drzwi. Króluje liczba trzynaście, rzeczywiście jest, nie wiem, trzynaście wieszaków, jest trzynaście schodków wszędzie, jest trzynaście okien i różne takie rzeczy. Ciekawe miejsce. Zrobiono na taki tajemniczy dom. Oczywiście zwiedza się go z przewodnikiem. Przewodnik też możecie trafić bardzo fajny, opowiadający różne, różne ciekawe anegdoty. Jest to trochę mniej znane miejsce może, ten Winchester House, ale zdecydowanie polecam. Jedno z ciekawszych takich miejsc. Bardzo piękny też ogród. Można zrobić piękne zdjęcia, bo to jest taki ogromny dom, ale też z ogrodem. W Los Angeles spędziliśmy dwa dni. Jednego dnia zobaczyliśmy napis Hollywood, który nie jest aż tak spektakularny, jak się wszystkim wydaje. Są dużo ciekawsze miejsca, na przykład plaża w Santa Monica i tam zdecydowanie polecam Wam pojechać. Jeżeli nie widzieliście oceanu na przykład spokojnego, no to jest fantastyczne miejsce. W ogóle ocean spokojny mnie zachwycił zdecydowanie. Plaże w Santa Monica mają taki klimat właśnie, no takich, takich komedii trochę romantycznych, powiedziałabym, amerykańskich. Jest piękna plaża, jest dużo ludzi, są ratownicy, jak w Słonecznym Patrolu, <laughs> przystojni i umięśnieni. <laughs> Jest piękny zachód słońca, latają mewy, jest dużo piasku. No i po prostu można nawet siedzieć i patrzeć sobie, jak ten ocean i fale po prostu przypływają. Można pozbierać muszelki. Jest ich też mnóstwo. W Los Angeles e, oczywiście przeszliśmy też Walk of Fame, Aleja Gwiazd. No. <laughs> Naprawdę można iść i iść. Jest tam bardzo wiele też sklepów z pamiątkami. Można kupić sobie taką mapę tej Alei Gwiazd i tam sobie zobaczyć, którą gwiazdę właściwie chcielibyśmy, chcielibyśmy zobaczyć. W Los Angeles naszym ostatnim punktem programu naszej wycieczki był Grand Canyon. I żeby tam się dostać, musieliśmy pojechać do Arizony. W parku Grand Canyon Jest wiele autobusów, z których możemy skorzystać i pojeździć w różne miejsca, na różne szlaki. Te autobusy są darmowe, jeżeli mamy wejście do, do parku. I one nas zawiozą po prostu bez naszego wysiłku w różne miejsca. Nie musimy, tam zresztą nie jest zalecane za bardzo jeżdżenie samochodem, tak jak po innych parkach. Wodospady Niagara, które nawiasem mówiąc Amerykanie nazywają Niagara. Niagara Falls. Wodospady Niagara, tudzież Niagara, są na granicy Stanów Zjednoczonych i Kanady. Tak naprawdę można je obserwować z dwóch stron um, granicy. Niagara to są piękne wodospady. Tam, jeżeli jest ładna pogoda, to na pewno e, pojawi się tęcza. Jest takie miejsce tęczowe, gdzie można zobaczyć, zrobić sobie zdjęcie z tęczą. Ta tęcza jest tam nieustannie, kiedy jest słońce. Boston! Boston City. Boston to takie postkolonialne, nieco europejskie miasto. Nieco europejskie, amerykańskie. Boston w Massachusetts, to jest stan Massachusetts. Jest to też miejsce, gdzie jest wiele uczelni, między innymi Harvard University, czyli ten najbardziej prestiżowy uniwersytet na świecie. Kiedy jesteście w Stanach Zjednoczonych, warto się zapoznać i zaprzyjaźnić z tubylcami. A oni mogą Wam pokazać różne fajne atrakcje, takie, które dla nich są normalne, jakby codzienne, a, a dla nas mogą się wydawać czymś nowym, tak jak na przykład właśnie podróż łódką, czy strzelanie do celu prawdziwą bronią. Jeśli możecie, to nie tylko dla zdjęć zobaczyć Stany Zjednoczone, dla nies- niesamowitej przygody, którą możecie tam spotkać. Dlatego, że Stany Zjednoczone to są, jest ogromny kraj, który można zwiedzać wiele, wiele razy. Jeśli możecie, to, to lećcie do Stanów. Kiedy będzie tylko czas na to, zdecydowanie Wam polecam tam się wybrać. Czy cała podróż, faktycznie cały miesiąc, cały miesiąc wrzesień ubiegłego roku spędziłam w Stanach um, za jakieś dwa tysiące dolarów. I wystarczyło mi. Jeszcze przywiozłam ze sobą troszkę, <laughs> dacie radę. W zależności też od tego, z kim jedziecie. Najczęściej, najlepiej jest jednak z grupą dla własnego bezpieczeństwa. Także pozdrowienia dla Was i dziękuję. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Buziaczki.